trzydzieści cztery zdjęcia tworzą najnowszą wystawę Mariusza Skiby, fotografika ze Zduńskiej Woli. Od lat towarzyszy on polskim muzykom rockowym i bluesowym. Wernisaż w Zduńskowolskim Centrum Integracji Ratusz uświetnił koncert muzyków, których artysta fotografuje najczęściej.
Zdjęcia prezentowane na wystawie pochodzą z ostatnich dwóch lat. Mariusz Skiba wybrał te, które jego zdaniem najlepiej oddają atmosferę koncertu. Koncert podczas wernisażu to także jego pomysł.
Postanowiłem zrobić coś takiego, ponieważ fotografuję koncerty od wielu lat i połączyć jedno z drugim, żeby ludziom pokazać, co widać na zdjęciach, a jak to faktycznie wygląda w życiu.
Na specjalnym koncercie wystąpili Krzysztof Toczko-Partyzant, Michał Cielak-Kielak, Jakub Andrzejewski, Marek Modrzejewski i zespół Kobranocka.
Mario to jest sokole oko. On zauważa bardzo dużo szczegółów, którzy, takich szczegółów, że inni w ogóle nie pomyśleliby, że to jest coś ciekawego, a Mario jest w stanie, potrafi to uchwycić.
Mario jest naszym po prostu kumplem, traktujemy go wręcz jako członka <clears throat> zespołu. Poznaliśmy się w Łasku w dwa tysiące trzynastym roku i od razu wtedy odbyła się pierwsza sesja fotograficzna.
Mariusz Skiba od lat fotografuje twórców i wykonawców muzyki. Stara się uchwycić emocje, które towarzyszą publiczności na koncercie. Ale jako pierwsi dobre oko Mariusza Skiby docenili muzycy z grupy Zdrowa Woda z Ciechocinka.
Och losie, myśli goli broda.
Zdjęcia są z najwyższej półki. Wspaniały, wyjątkowy, wybitny warsztat.
Zdjęcia Mariusza Skiby często wykorzystywane są na stronach internetowych zespołów i muzyków, publikują je także branżowe pisma muzyczne. Wystawę można zobaczyć w Zduńskowolskim Centrum Integracji Ratusz do końca marca.